Petanka, gra w bule, gra w kule to określenie tradycyjnej francuskiej gry towarzyskiej. Ta gra ma się dobrze także w Katowicach, gdzie ma swoich fanów, którzy najczęściej spotykają się w Parku Kościuszki, gdzie jest nawet bulodrom. I my się tam wybraliśmy, aby dowiedzieć się coś niecoś o petance.
Nowoczesna, nowożytna gra w bule ma swoje początki we Francji, w okolicach miasta Saint-Étienne. Nasz klub akurat działa w stowarzyszeniu Domu Miasta Saint-Étienne. Jesteśmy związani z tym miastem. Powstała w dosyć ciekawych okolicznościach, ewoluowała z innej gry. Petanque znaczy w slangu nogi razem. Stąd ta pozycja wymuszona gry z nogami razem spowodowała, że inną, trudniejszą grę zastąpiono grą w bule około 1906-1907 roku. Jacques Denoir, znakomity gracz, dostosował petankę, czy inaczej bulę, do potrzeb wszystkich osób. To jest taka gra w pełni adoptowalna. W tej chwili mamy taką modę na sporty, które mogą uprawiać osoby niepełnosprawne w starszym wieku, dzieci. Petanka nie potrzebuje takich adaptacji, ona już jest w pełni adaptowalna. Osoby z różnymi problemami natury fizycznej są w stanie uprawiać i w różnym wieku. Nasza najmłodsza zawodniczka Łucja ma 5 lat, nasz najstarszy zawodnik dochodzi do 70 naszego klubu. Natomiast grają również osoby 90-letnie w Polsce i we Francji również.
To teraz chyba najtrudniejsza rzecz dla nas, takich właśnie laików, którzy tutaj przyszli po raz pierwszy. Proszę nam powiedzieć o zasadach gry w bule.
Zasady są bardzo proste. Na początku wyrzutem ręką ustawia się cel, tak zwaną świnkę, koszonet czy bouchon. To wszystko znaczy po francusku prosiaczek. Po angielsku mówimy jack na ten cel. Jest to drewniana kulka pomalowana na jakiś jaskrawy kolor. Ma średnicę mniej więcej 30 mm. Przy czym w związku z tym, że często bywa uderzana metalowymi kulami, ta średnica może być różna i jej również kulistość może być różna. Przynajmniej w takim graniu, jak tutaj mamy casualowym. Chodzi o to, żeby jak najwięcej kul dana drużyna umieściła jak najbliżej celu. Każda drużyna, grając w grze podwójnej, czyli w dubletach, bądź potrójnej, czyli w tripletach, dysponuje 6 kulami. Ideałem jest, jeżeli wszystkie 6 kul drużyna umieści bliżej niż najbliższa kula przeciwnika, bliżej tej świnki, czyli celu. Wtedy zdobywa się 6 punktów. W każdym rozegraniu, czyli menie, tylko jedna drużyna zdobywa punkty. Zdobywa tyle punktów, ile kul tej drużyny znajduje się bliżej niż pierwsza kula przeciwnika. Jeśli chodzi o strategię i taktykę, wygląda ona podobnie jak chociażby w takiej bliźniaczej dyscyplinie, jaką jest curling, czyli Ideałem jest postawienie strażnika, czyli kuli, która będzie stała przed świnką i będzie zasłaniała ten cel przeciwnikowi. Oprócz graczy, którzy stawiają kulę najbliżej możliwie świnki, są też gracze, którzy wybijają kulę przeciwnika, jest to dozwolone. Taki gracz nazywa się strzelcem. Zagraniem idealnym jest taki strzał, który wybija kulę przeciwnika i pozostawia naszą na miejscu tamtej kuli. Nazywa się to z francuska carreau, czyli podmiana, i właśnie polega na tym, żeby nasza kula zastąpiła kulę przeciwnika i jednocześnie spełniła dwie role, czyli wybicia i postawienia swojej kuli, czyli jest to takie zagranie za 2 punkty.
Gra w bule należy do najliczniej reprezentowanych dyscyplin sportu na świecie. Coraz chętniej metalowe kule znajdują amatorów.
Jak pan się dowiedział o tej, no niecodziennej w Polsce grze?
Ja dowiedziałem się zupełnie przypadkowo, będąc w jednej z sieci sklepów, po prostu zauważyłem kulę na półce. Takie kule zakupiłem, graliśmy na początkowo u mnie na ogródku. Potem dowiedziałem się, że są ludzie, którzy grają jeszcze tutaj w regionie. Dowiedziałem się o pierwszym turnieju w Katowicach. Okazało się, że turniej przypadkowo zupełnie jest 2 dni od momentu, kiedy to sprawdziłem. Przyjechałem tutaj, poznałem pierwsze osoby, które mi wytłumaczyły, na czym dokładnie polega petanka. No i od tamtego czasu właściwie już 6 lat gramy. Założyliśmy 4 lata temu klub. No i działamy w tym zakresie, żeby możliwie jak najwięcej ludzi miało możliwość zobaczenia, czym są kule i że jest to sport tak naprawdę dla każdego.
Jeżeli to jest sport dla każdego, to taki ktoś, laik, który przyjdzie na pierwszy trening, co może mu sprawiać największe trudności?
To znaczy myślę, że tu o trudnościach jest ciężko mówić, dlatego że, tak jak wspomniałem, sport jest dla każdego niezależnie od tego, jak jest sprawny fizycznie przede wszystkim i ile ma lat. Dlatego, że w jednej drużynie u nas w klubie na przykład gra dziadek ze swoim synem i z wnuczką. Więc średnia wieku na zawodach nie ma znaczenia, tak jak w innych sportach. Dajmy na to, już w pewnym wieku pewne ograniczenia nie pozwalają na to, żeby ten sport wykonywać wyczynowo. Tak w petance można mieć 60 lat i zostać mistrzem świata tutaj, czy Europy, czy Polski. Nie ma to najmniejszego znaczenia. Jeżeli chodzi o jakieś przeciwności, ja nie widzę. <laughs> Chęć przede wszystkim, jeżeli tylko ktoś lubi spędzać czas wolny na świeżym powietrzu, jeżeli ktoś lubi wspólną zabawę przede wszystkim, jeżeli ktoś nie ma problemu z tym, żeby się trochę poruszać, to jest to fajny sposób przede wszystkim na spędzanie wolnego czasu, a jeżeli ktoś chce do tego podejść bardziej poważnie, no to już teraz na chwilę obecną mamy ku temu, że tak powiem, możliwości, chociażby ze względu na to, że w 2017 roku we Wrocławiu będzie organizowane World Games, czyli Olimpiada Sportów Nieolimpijskich, można powiedzieć, w którym też Polska wystawi swoją reprezentację.
Mamy nadzieję na większy rozwój tej dyscypliny sportu w naszym kraju. Petanka pojawi się na przyszłorocznym World Games we Wrocławiu, turnieju sportów nieolimpijskich.